Hej kochani, tutaj Sheti i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją dwóch książek, które stanowią dwa pierwsze tomy serii napisanej przez pewną polską autorkę. Mowa tutaj o książkach Gwiazda Północy, Gwiazda Południa oraz o drugim tomie Pan Kamienia Wschodu, gdzie autorem jest Joanna Lampka. I słuchajcie, na wstępie musicie wiedzieć, że ja przez bardzo długi okres swój czytelniczy miałam pewien uraz do polskich autorów, do debiutów i generalnie do właśnie <laughs> literatury napisanej przez naszych rodzimych pisarzy. Co wynikało przede wszystkim z tego, że wiecie, gdzieś był taki okres, w którym napływało do mnie sporo właśnie tych debiutów, głównie z dziedziny fantastyki czy kryminałów i wszystkie były po prostu mega słabe. I byłam tak totalnie zniechęcona, że miałam moment, w którym mówiłam, że nie, nie będę czytać polskich autorów, bo po prostu nic mi się nie podoba. Naprawdę, miałam chyba pecha po prostu, bo trafiałam na same słabiaki i nie umiałam się w ogóle przekonać, nic mi się nie podobało, była po prostu istna tragedia. Zaczął to stopniowo przełamywać Max Czornyj, Małgorzata Rogala, potem natrafiłam na Martę Guzowską, którą całkowicie pokochałam i gdzieś na szczęście to fatum przestało istnieć, odeszło w zapomnienie. Chociaż do tej pory podchodzę do tych wszystkich debiutów z pewną dozą ostrożności. Natomiast niejednokrotnie zdarza się, że jakiś autor, właśnie autorka napiszą do mnie gdzieś tam czy na Instagramie, czy na Facebooku, że bardzo by im zależało na tym, żebym przeczytała ich powieść, zrecenzowała, czy bym się tego podjęła i tak dalej. I robię mocną selekcję, ponieważ fizycznie nie zawsze mam na to czas, chęci. Czasami coś w ogóle widzę, że po prostu nie będzie w moim guście, więc nie chcę się męczyć i nie chcę tym samym potem pisać jakiejś negatywnej opinii, tylko dlatego, że po prostu mi się nie podobało, bo nie wpasowało się w moje gusta i tak dalej. Więc robię mocniejszą selekcję. Oczywiście jest mi bardzo miło, że ktoś chce tak bardzo poznać moje zdanie i opinię na temat swojej twórczości. Natomiast tak jak mówię, jestem tutaj mocno wybiórcza. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie książki Joanny Lampki, tutaj było coś, co wydawało mi się, może mi się spodobać, jak sobie przeczytałam opis, zapoznałam gdzieś tam się bliżej z tą fabułą, autorka mi ją jeszcze przybliżyła, więc mówię, dobra, spróbujmy, czemu nie? I przyznam wam szczerze, że naprawdę mi się podobało. Nie sądziłam, że spodoba mi się aż tak, natomiast naprawdę to jest bardzo fajna historia, pełna plot twistów, o których za chwilę, z fajną bohaterką, w ogóle z dobrze wykreowanymi bohaterami, z ciekawym uniwersum, z ciekawym światem. Naprawdę, nie spodziewałam się, że może mi się to aż tak spodobać. Akcja rozgrywa się w fikcyjnym świecie, gdzie mamy przede wszystkim jakby dwa takie rozłamy, na cesarstwo i na królestwo.
które popadają ze sobą w konflikt. Jest tam grubo, wiecie, wojna wisi na krawędzi i tak dalej. Naszą główną bohaterką jest księżniczka właśnie królestwa, która działa pod przykrywką i próbuje być takim szpiegiem właśnie u wroga wraz z całym swoim oddziałem Girl Power. I tutaj w pierwszym tomie właśnie, którym jest Gwiazda Północy, Gwiazda Południa, ta kobieca siła jest taką właśnie siłą napędową całej fabuły. Tutaj naprawdę laski po prostu nie lecą w sobie w kulki, one nie pozwalają, żeby ktokolwiek nimi rozporządzał, dyrygował. One po prostu wkraczają ze zdwojoną siłą. One emanują tą siłą, po prostu tym sprytem, tą odwagą. Cały ten oddział prowadzony przez właśnie księżniczkę Alin jest naprawdę mocny i jest bardzo przyjemnie. Natomiast nie da się ukryć, że rozwija się w tym wszystkim gdzieś tam potem romans, jakaś przyjaźń, próby tej przyjaźni. Pojawia się mnóstwo dworskich intryg, spisków, nie wiadomo komu zaufać. Tutaj jakieś sekrety, tajemnice, tutaj coś i jest tego naprawdę sporo, więc jest to historia również wielowątkowa, natomiast wszystkie te wątki łączą się w naprawdę fajną, logiczną, ułożoną, konkretną całość, która wciąga. Ta historia naprawdę wciąga i co ciekawe, autorka naprawdę potrafi zrobić tak genialne plot twisty, że ja sama się nie spodziewałam, co się tutaj będzie dziać, jak to się wszystko zakończy. Potrafi zasiać taką niepewność w czytelniku i myślę nawet w samej głównej bohaterce, że nie wiemy, komu możemy tak naprawdę zaufać, kto tutaj faktycznie jest po czyjej stronie. Już w ogóle to, co się działo w drugim tomie, czyli Pan Kamienia Wschodu, to ja w ogóle nie przewidziałam tego, że to nagle potoczy się w taką stronę. To było dla mnie takie chwila, o co kaman? Co tutaj się wyprawia? I to było naprawdę pozytywne zaskoczenie, że są te zaskakujące zwroty akcji, bo to one właśnie tak, wiecie, każą czytać dalej i dalej i dalej, bo wy nie wiecie, czy na tym poprzestanie ta historia, czy znowu wydarzy się coś, co będzie całkowitym takim obrotem o 180 stopni, czy pojawi się jakiś inny bohater, czy okaże się, że jednak tamten kłamał, ten ma rację. Naprawdę, jest tutaj takie pozytywne zakręcenie tego wszystkiego, które daje do myślenia, właśnie zachęca do lektury i sprawia, że ciężko się od niej oderwać. Tutaj naprawdę można się zżyć z tymi bohaterami, właściwie z tą główną bohaterką, która naprawdę jest fajnie wykreowana. Z jednej strony jest taką silną postacią kobiecą, a z drugiej jednak potrafi ukazać tą swoją taką delikatniejszą, nieco zagubioną stronę, że widzimy, że ona potrzebuje wsparcia, nie wiem, czasami męskiej ręki, że chciałaby mieć może, nie wiem, większe poparcie ze strony ojca, że chciałaby być po prostu kimś więcej niż taką zwykłą, typową księżniczką. Jest tutaj właśnie takie coś, że W drugim tomie chyba to jest najbardziej widoczne, o ile w pierwszym ona faktycznie jest taką hard, hard babką, tak w drugim widzimy ją od zupełnie innej strony i to mi się bardzo podobało, że ci bohaterowie są tacy plastyczni, elastyczni, oni ewoluują, zmieniają się, dostosowują się. I nie tyczy się to tylko właśnie Aline, tylko myślę, że całej reszty tak naprawdę. Co więcej, autorka nie boi się, słuchajcie, uśmiercać bohaterów. Naprawdę, to jest też jeden z motywów takich plot twistów. Cześć, kochanie. No tak, mama mówi o księżniczkach, to jestem, bo ja jestem księżniczką mamy. Żadne inne księżniczki mamo w tym domu, tylko ja. Tak, więc to jest właśnie jeden z takich też plot twistów, że nagle któryś bohater albo całkowicie okazuje się być kimś innym, albo właśnie nagle go nie ma, bo coś tam. I trzeba jakoś dalej sobie radzić bez nich, trzeba to wszystko jakoś zupełnie inaczej rozegrać. I to też jest właśnie takim czymś, co nas trzyma przy tej lekturze. Ważną kwestią, wydaje mi się, w przypadku czy debiutów, czy właśnie literatury takiej, wtedy, kiedy ja miałam okres zniechęcenia, był styl pisania i język autora. Bardzo często był sztywny, były sztywne dialogi, był niezbyt rozbudowany świat, brakowało tam głębi i pasji. Tutaj tego nie ma. Muszę przyznać, że naprawdę Joanna Lampka ma fajne, lekkie pióro i zadbała o to, aby ten świat, w którym rozgrywa się akcja, był naprawdę mocno rozbudowany. Tutaj jest naprawdę jakaś ta głębia językowa, da się to dostrzec i jest to wszystko takie konkretne, przemyślane, zaplanowane. Ta kobieta po prostu wiedziała, co chce napisać, wiedziała, co chce, jak opisać, żeby to wszystko wyglądało tak, jak powinno. I ciężko mi, słuchajcie, scharakteryzować jednoznacznie ten świat. Miałam tutaj w pewnym momencie taki zgrzyt, bo teoretycznie wydawało mi się, że trzymam w rękach fantastykę, może coś w stylu sci-fi. Nawet na początku ale mi trochę przypominała jakby Księżniczka Amidala z Gwiezdnych Wojen i cały taki właśnie gdzieś tam klimat Gwiezdnych Wojen mi się udzielił, nie wiem dlaczego. Bo z jednej strony faktycznie to wszystko brzmi jak taka fantastyka typowa, a z drugiej, wiecie, mamy normalny świat, jakieś, nie wiem, samoloty, motocykle, samochody i tak dalej. Czasami mi to tak zaburzało odbiór tej historii, bo byłam taka zagubiona, że chwila, to w końcu gdzie ja jestem, w czym to się wszystko znajduje, ale gdzieś jakby to były takie chwilowe zastoje, bo całość wypadła naprawdę tak dobrze, że już przymknęłam na to po prostu oko. Natomiast cała reszta jest naprawdę pięknie opisana i bardzo mi się to podobało, bo dało się zrozumieć jakby pewną hierarchię panującą w tym świecie, dało się zrozumieć, kto jest kim, gdzie odgrywa jaką rolę. No i oczywiście mamy tutaj też mapki, tak? Mamy właśnie to Królestwo Żeglarzy i mamy to Cesarstwo Słońca, które jakby toczą ze sobą wojnę. Natomiast bardziej jeszcze, słuchajcie, jest to rozwinięte w drugiej mapce.
Nieco tutaj, na przykład właśnie w Królestwie Żeglarzy, bo drugi tom rozgrywa się właśnie przede wszystkim tam, podczas gdy pierwszy rozgrywa się przede wszystkim jednak w cesarstwie, no bo działamy pod przykrywką i tam jest cała akcja szpiegowska i to naprawdę przypomina takie typowe historie, słuchajcie, z Jamesa Bonda, tylko tutaj mamy Jamesa Bonda, chciałabym powiedzieć w sukience, ale niekoniecznie, bo też dziewczyny jednak tutaj wolą nosić, wiecie, spodnie są hard, no i wygodniej w takich misjach. Chociaż okazuje się, że nie zawsze, że kiecka też nie przeszkadza. Więc tak, słuchajcie, sporo się tutaj dzieje. Naprawdę w tych książkach nie da się narzekać na brak akcji. Tutaj na pewno nie będziecie się nudzić i Aelin zapewni wam naprawdę niezłą jazdę bez trzymanki chwilami. I po prostu jest fajną bohaterką, którą naprawdę dało się lubić. Nie była dla mnie w ogóle irytująca. Chwilami mogłam się nie zgadzać z podejmowanymi przez nią decyzjami i tak dalej, ale to jest, wydaje mi się, normalne, kiedy poznajemy jakiegoś bohatera, że nie musi jego postępowanie całkowicie współgrać z tym, co my byśmy zrobili w danej sytuacji. Natomiast pod względem, wiecie, akcji, przygody, opisania tego wszystkiego, wykreowania bohaterów, świata, to jest naprawdę bardzo dobra historia i przemyślana i napisana faktycznie z polotem, a nie siądę i napiszę, tylko tu to wszystko dobrze ze sobą współgra. Jest też motyw romansu. Nieoczywisty, znaczy w pierwszym tomie wydaje się być oczywisty, ale to, co się dzieje w drugim tomie, całkowicie zbiło mnie z pantałyku, jeżeli chodzi o wybory głównej bohaterki. Znaczy gdzieś tam można by się tego było spodziewać. Sentymenty, kobiety są sentymentalne i rządzą nimi chwilami dziwne prawa. I podejmują czasami takie decyzje, że chyba same potem się dziwimy, o co chodzi. Natomiast nie spodziewałam się totalnie takiego obrotu spraw. Naprawdę, pod względem nawet romansu. I ja nie jestem fanką oczywiście motywów tego typu w książkach. Znaczy, typowych romansów w ogóle nie czytuję, bo nie lubię. W fantastyce czy tam w jakichś innych powieściach, jeżeli są takim elementem dodatkowym, nie przeszkadzają mi. Tutaj był to element dodatkowy, natomiast dosyć mocno wyeksponowany, ale nie na tyle, żeby przykrywał całą resztę wątków, które jednak były bardziej istotne, czyli ten cały konflikt, wojna, próba odnalezienia siebie, zaimponowania ojcu i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś ten romans był takim naturalnym po prostu tutaj czynnikiem uzupełniającym. No i nie ma tutaj motywu trójkąta miłosnego, natomiast no różne rzeczy się dzieją. Nie chcę wam spoilerować tutaj. I nie zawsze bohaterka wybiera tego samego faceta, którego my byśmy może chcieli dla niej wybrać. Nie wiem, w której drużynie jestem, czy w teamie chłopaka stąd, czy w teamie chłopaka stąd. Chyba jednak ten jest bliższy memu sercu pod względem charakteru i sposobu bycia. Natomiast wiecie, w czym tkwi największy problem właściwie tego jej życia romantycznego tutaj? Że do tej pory nie wiem, czy ona podjęła dobrą decyzję, czy za chwilę coś nie pieprznie i czy faktycznie ci kolesie podają się Może nie to, że podają się na tych, kim są, bo oni są kim są i my o tym wiemy. Tylko nie wiem, czy ich uczucia i zamiary są szczere. Naprawdę. Ani w przypadku pierwszego, ani w przypadku drugiego. Aparat nie wytrzymał napięcia i się <laughs> wyłączył. Nie wiem, w którym momencie mi tak naprawdę przerwało, ale ja nie wiem, czy jestem w teamie kolesia z tego tomu, czy jestem w teamie kolesia z tego tomu, bo naprawdę nie wiem, komu można zaufać, nie wiem, czy główna bohaterka im ufa, czy ona sama coś będzie tutaj właśnie kombinować, czy nie, czy oni względem niej coś kombinują, jakie mają zamiary, jak to wszystko się potoczy, kto jest dobry, a kto zły, po czyjej stoi w ogóle stronie, czy może wszyscy chcą tutaj, wiecie, ugrać tylko coś dla siebie, wykorzystując innych. Nie mam pojęcia. To wszystko naprawdę w połączeniu z tymi wszystkimi plot twistami, zakręceniem fabuły i tak dalej, wbija nas w taki totalny mindfuck chwilami, <laughs> że nie wiemy, co tu się jeszcze wydarzy, więc za to jak najbardziej chylę czoła autorce, że udało jej się coś takiego zrobić, żeby było to na tyle emocjonalne i aż takie właśnie, wiecie, aktywujące po prostu nas, że zaczynamy wszystko analizować, myśleć nad tym, rozkminiać. No i sam fakt, że wiecie, zachowujemy tą czujność, że nie przyjmujemy wszystkiego na klatę, tylko zastanawiamy się nad tym, co tutaj się dzieje, też uważam jest bardzo dobrą rzeczą i stanowi taką zaletę całej tej historii. Więc muszę przyznać, że słuchajcie, jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona. To są książki takie objętościowo raczej normalne, czcionka nieco mniejsza, ale czyta się je bardzo szybko i naprawdę chce się to czytać. Po prostu chce się to czytać, nie chce się tego odkładać na półkę, tylko chce się jakoś brnąć dalej w tę historię. Ja je na szczęście czytałam tak w dosyć krótkim odstępie czasu między sobą. Tam wpadło pomiędzy nimi może z 5-6 książek tak naprawdę. Ale podobało mi się. Naprawdę mi się podobało i chętnie przeczytam trzeci tom, bo tak mi się wydaje, że to ma być trylogia, chociaż nie wiem. Cykl nazywa się Mistrz Gry i póki co właśnie mam tutaj te dwa tomy i przyznam szczerze, że ja w ogóle wcześniej, zanim autorka do mnie napisała, nie widziałam tych książek, nigdzie. Nie słyszałam o nich, nie słyszałam o wydawnictwie nawet, ani nic. No i w sumie szkoda, bo naprawdę straciłabym szansę na przeżycie fajnej przygody, bo tak jak mówię, choć ciężko mi jest to tak jednoznacznie zaklasyfikować gdzieś, to jest tutaj i akcja, i sensacja w stylu Bonda, i fantastyka jakby gdzieś tak się, mam wrażenie, przebija. Znaczy, właściwie to nie wiem, mam wrażenie, że to nie jest do końca typowa fantastyka, bardziej to jest klimat takiego sci-fi w stylu, no nie wiem, nie chcę mówić typowo Gwiezdnych Wojen, bo to też nie do końca to. Natomiast wiecie, to nie jest tak, że to jest jakaś fantastyka, że mamy smoki, miecze, magię i tak dalej. Są pewne nie do końca magiczne, bardziej umysłowe umiejętności tutaj, ale tak jak mówię, no niby by się wydawało, że mam w sobie fantastykę, ale jest to coś takiego, nie wiem, Wydaje mi się, że lekki miszmasz gatunkowy, ale naprawdę w fajnym takim ujęciu, że to wszystko się bardzo ładnie ze sobą łączy, te wszystkie elementy, które pochodzą jakby w ogóle z różnych tutaj gałęzi, tworzą takie ładne jedno drzewo z tymi odgałęzieniami, o może tak. Więc jeżeli lubicie takie klimaty, bo wydaje mi się, że przybliżyłam wam nieco motyw tych dwóch tomów, tego, czego możecie się po nich spodziewać, myślę, że powinniście się bliżej właśnie przyjrzeć tym historiom i dać im szansę, bo skoro ja, osoba, która naprawdę bywa bardzo sceptyczna do polskich autorów i do tego typu historii, gdzie są właśnie wydawane tak, wiecie, a nigdy nie słyszałem o wydawnictwie, a nie wiem, kto to jest, a nie wiem, skąd to się wszystko wzięło, to nawet właśnie tak, mój sceptycyzm tutaj gdzieś tam legł w gruzach, bo się okazało, że można napisać dobrą książkę, że mamy faktycznie udane debiuty, udane historie i naprawdę gdzieś ten motyw, kiedy ja miałam takie pełne zrażenie się ku tej twórczości, na szczęście mi minął i teraz podchodzę do tego nieco inaczej. Chociaż wiadomo, nigdy nie wiadomo, zawsze, znaczy wiadomo, nigdy nie wiadomo, masło maślane, jestem już dzisiaj zmęczona, bo strasznie mnie bolą oddalone zatoki i lecę na tabletkach przeciwbólowych, co mi się raczej nie zdarza. Ale do czego zmierzam? Zawsze można trafić na coś gorszego, ale na szczęście moja passa dobra chyba trwa. Być może dlatego, że podchodzę do tego nieco bardziej selektywnie i wybiórczo niż kiedyś. Daję szansę, ale zachowuję otwarty umysł i jakby staram się być w tym wszystkim taka bardziej elastyczna. Ja ze swojej strony naprawdę polecam, czekam na trzeci tom, myślę, że mi się na pewno spodoba. Dzięki za oglądanie i do następnego razu.